Wala. Ayun, sige lang, tiba kay mapaakan gani karon. Gani na. Gagmay na ito. Ah, si mama mo. Dali. Amot, gapakpak pa na gito. Ay, gapakpak ga. Bimbe! Bless.
Hello, good evening.
Hello, good evening. Bless, Ibo. Ay, wala pa na energy.
Okej.
Anyo.
Wpadliśmy na urodziny do kuzyna. O. A kuzyn śpi. Już pijany, jest osiemnasta, on już pije, ale jedzonko przygotował. Siostra pilnuje imprezy. Iwo na razie się bierze tylko za napoje. Bo frytki w domu zjadł. Tu opuszczamy część bardziej oficjalną. Idziemy w grono męskie. Coś tam na ząb wrzuciliśmy. I zobacz to. Hello, Agał! Good evening! Just a moment. O, i tutaj jest bardziej rozrywkowa część. Co piją? Tanduay and beer. Jest rum i piwko. Żona przyszła na kontrolę. Czy tu się nie przelewa? O, chwila przerwy. O, o. Słuchajcie, jest z nami solenizant.
Ay,
To jest mój ulubiony Agał, kuzyn.
Basta kay Osako, Osako, Osako.
Cheers, Agał! Na zdrowie!
What is uh, your cheers in Polish is school? No? Not school, right?
No, panowie dzisiaj byli <clears throat> z rana, bardzo wcześnie przyszli o siódmej. Pomalowali całą konstrukcję farbą, od-, zabezpieczyć przed rdzą. Dospawali te wzmocnienia tutaj przy ziemi. No, farba schnie i po obiadku mają przyjść. Będziemy już instalować solary. Same panele na konstrukcji. Także będzie, zaczyna to wszystko nabierać kształtu.
Sak ona ni master. Kay kugihan man ang mga limpyo, di siya mo sa kara bahala siya sa kinabuhi.
Dobrze, teraz będziemy nosić ciężkie, więc nie przeszkadza. Tak. No.
Excuse me, guys. Where you will po?
Somewhere where you can walk.
Here?
Maybe we can use the wooden construction.
I'm just wondering, guys, what with the wire? The, the, the old one, the old uh, main one. Oh. Because uh, it must be like that. We cannot put it under the panels, yeah? Okay, we'll take, okay, okay.
Location.
Yeah.
Iya, pa rin namin piwan.
Take the hose.
Ay, ko, ano, trapo?
Mama. No, with, no, with, with water.
Mama, di ko gisugo. Init mo kayo. Sa mga ito ba ni? Ay! Ha? Kami tayo kirin niyo.
No, to fajrant na dzisiaj. Panowie swoją pracę skończyli, inżynierowie. Całkiem nieźle im to wyszło. Sprawnie całkiem poszło. Jak tylko pogoda była, to nie, nie, że tak powiem, nie certolili się. No i teraz zobaczcie, jak to wygląda. A najważniejsze, że przy okazji też zainstalowaliśmy huśtawkę. A dzieciaki uwielbiają huśtawkę.
Mother chicken, they will also want to attack you because because
O. Eplu się tu Ziwo buja. Kuski trawkę kosić nie trzeba, wcinają.
don't go near the yes.
A tak wygląda to tutaj z grubsza, czekajcie.
All the goats do the same.
O. Jeszcze tylko elektryka, takiego, który ma pojęcie, żeby w razie czego mi doradził, bo mam pewien plan, jak to wszystko połączyć. Ale musimy i tak elektryka wezwać, bo bezpiecznik główny jest przy rozdzielni, tam przy ulicy głównej, żeby ten bezpiecznik odłączyć, podłączyć inwerter do sieci domowej, bo na razie to prąd mieliśmy tylko z baterii. Baterię podładowywaliśmy co jakiś czas i, i tak to hulało. No, Ania śpi, będzie miała niespodziankę, jak się obudzi. A tu ma, mama koza i dwie kuski. Zobaczcie, tam czarna jedna śpi, pod drzewkiem leży, a druga biała z mamusią.
Biała, brązowe,
O, brązowa, beżowa.
brązowe i czarny ko koza.
Brązowe i czarne.
Owca.
Owca.
No, it's sheep the owca. Koc, koca.
Koza.
Koza.
Goat. No, także działamy dalej. Ale już jest duży progres.
Get up. Get up. Bye bye.
Gdzie jedziecie?
Tu Zalando.
Do Zalando?
Tak.
Aha. O.
Drugie tam.
A tu robimy porządki.
Tata. Zalando.
Recykling na Filipinach. No.
Mama widzą.
That's not. Okay, then come on. Come on. You, Papa, we like this thing now.
Tak, lubisz huśtawkę?
Ha!
Okej.
This one is in the Zealando.
Mama zamiata ulicę przed domem. Ta droga tutaj powstała dzięki życzliwości teściowej. W czynie, w czynie społecznym oddała, bo to wszystko był teren, e, ziemia teściowej. No ale część ludzi tam dalej nie miała dojazdu, nie było drogi dojazdowej. Więc gmina czy tam barangaj się zgłosił. No i w czynie społecznym oddała. Pomijam sprawę, że trochę nieprzemyślana decyzja w położenia tej drogi, odległości od domu, no ale wiecie, jak to jest na Filipinach.